Dobry, witam Państwa serdecznie w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Dzień dobry Państwu.
Witam serdecznie pana ministra Mariusza Błaszczaka. Nasza dzisiejsza konferencja dotyczy skargi, którą składamy do Sądu Najwyższego, a ja oddaję głos panu premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dzisiaj została złożona skarga do Sądu Najwyższego w sprawie decyzji Państwowej Komisji Wyborczej, która odbiera nam bardzo znaczną część i dotacji, i subwencji, no i która została podjęta, co jest w skardze w sposób rozwinięty udowodnione, w całkowitej sprzeczności z prawem. Jednocześnie, niezależnie jakby od tej sprzeczności z prawem, także w sprzeczności z pewnymi szerszymi zasadami oczywistymi w prawie, wynikającymi z konstytucji, to znaczy z zasadą równości traktowania takich samych podmiotów. Otóż te zarzuty, które nam postawiono, postawiono, można powiedzieć, poza prawem i wbrew prawu, można było równie dobrze postawić także innym partiom. Tylko tam ich nie postawiono. W momencie, w którym podejmowano tą pierwszą decyzję o uznaniu, sytuacja nasza i tych wszystkich innych partii była dokładnie taka sama. Odłożono decyzję, uznając, że termin jest instrukcyjny. No nie chcę z tym polemizować, bo też nie ma takiej polemiki w uzasadnieniu tej skargi. I później gromadzono dokumenty. W istocie te dokumenty to były różnego rodzaju pisma, które otrzymywała Państwowa Komisja Wyborcza, ale takie pisma dotyczyły też innych partii, wskazujące na jakieś użycie środków publicznych w trakcie kampanii wyborczej. I powtarzam, to nie zostało uwzględnione bez podstawy prawnej na zasadzie arbitralnej decyzji, że jedni się nam podobają, a inni nam się nie podobają, a zostały uwzględnione i to też w sposób całkowicie nieprawidłowy, to też jest element skargi w stosunku do nas. Proszę bardzo, to jest ta skarga. Jeżeli ktoś chce ją sfilmować, to proszę bardzo, może ją sfilmować.
I dalej rzecz jest w ręku Sądu Najwyższego. Oczywiście ta władza nie przestrzega prawa, można powiedzieć, że co prawda nie podejmując żadnego formalnego aktu, ale uchyliła konstytucję i co za tym idzie, ponieważ całe ustawodawstwo wynika z konstytucji, to ustawodawstwo i być może, że decyzje podjęte przez Sąd Najwyższy też będą miały charakter wpisujący się to całe przedsięwzięcie. To całe przedsięwzięcie, można powiedzieć, swego rodzaju rewolucji, czy raczej kontrrewolucji, raczej przy-, przywracania tego, czego myśmy nie akceptowali, co zostało w trakcie naszych rządów odrzucone, czyli postkomunizmu. W tej chwili on wraca w zaostrzonej postaci i to jest jeden z przejawów tego powrotu. Próba praktycznego uniemożliwienia działań opozycji, która jest przeciwko temu fatalnemu, fatalnie nieefektywnemu i fatalnie niesprawiedliwemu, a jednocześnie coraz bardziej to widać choćby przy sprawie tego agenta hiszpańsko-rosyjskiego czy rosyjsko-hiszpańskiego. Jest to system, który podporządkowuje nam, nas, Polskę, sąsiednim państwom i to zarówno, o czym często mówimy, Niemcom, to można zweryfikować na bardzo wiele sposobów, jak i także, i to też już sądzę, że niedługo będzie w odpowiedni sposób zweryfikowane, także i Rosji. Sprawa Rubcowa na pewno w tym pomoże i może ona właśnie prowadzi dzisiaj do takich bardzo um, daleko idących wystąpień Tuska. Ale o tym w tej chwili nie będę mówił. Chciałbym tylko jeszcze przekazać poprzez Państwa pewne wezwanie do naszych zwolenników. Po pierwsze muszę podziękować. Podziękować za naprawdę wielką ofiarność wykazaną w ciągu tych kilku dni zbiórki, ale po drugie muszę powiedzieć, że ta zbiórka jest w dalszym ciągu potrzebna, bo jeżeli nawet doszłoby do tego, że prawo byłoby przestrzegane, jeżeli chodzi o subwencje, tylko odbierano by je nam po części, to i tak straty są tak poważne, czy byłyby tak poważne, że trzeba by je było uzupełnić. A gdyby uznano zupełnie bezpodstawnie, bezprawnie, że ta decyzja, która została już przez P K W podjęta, rozstrzyga też tą kolejną, mającą zupełnie inny inną podstawę prawną, inny sposób analizy sytuacji, decyzję odnoszącą się do rocznego sprawozdania partii, no to wtedy oczywiście ta potrzeba będzie jeszcze dużo, dużo większa. Także bardzo serdecznie dziękuję i bardzo proszę o to, żeby ta akcja, to wielkie społeczne przedsięwzięcie było kontynuowane. On jest po prostu potrzebne po to, żeby w Polsce mogła dalej istnieć opozycja, czyli żeby istniała jakaś tam forma, już w tej chwili niestety bardzo ułomnej, ale jednak demokracji i żeby była szansa w przyszłym roku w trakcie wyborów prezydenckich odwrócić bieg wydarzeń. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Teraz proszę o zabranie głosu pana ministra Mariusza Błaszczaka.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przyłączając się do podziękowań, które pan premier Jarosław Kaczyński przed chwilą złożył darczyńcom Prawa i Sprawiedliwości i do apelu o kolejne wpłaty, chciałem poinformować, że na stronie internetowej Prawa i Sprawiedliwości został opublikowany formularz. Oczywiście wypełnienie formularza jest dobrowolne, ale jednak bardzo bym prosił, żeby ten formularz był wypełniany przez naszych darczyńców, gdyż zapewni nam kontakt z właśnie tymi, którzy utożsamiają się z programem Prawa i Sprawiedliwości, z polskimi patriotami. Ten kontakt będzie, myślę, że owocny dla obu stron, czyli dla Prawa i Sprawiedliwości jako reprezentacji siedmiu milionów sześciuset tysięcy wyborców, bo tylu Polaków oddało swoje głosy, przeszło nawet, tylu Polaków oddało swoje głosy w ostatnich wyborach i jesteśmy przekonani, że ta liczba będzie większa. W przyszłym roku w wyborach prezydenckich liczymy na jeszcze wyższe poparcie, ale ten kontakt umożliwi nam na przykład konsultacje naszych projektów, projektów Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Jesteśmy też otwarci na sugestie ze strony naszych wyborców, ze strony naszych darczyńców, a więc jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za darowizny. Bardzo proszę o to, żeby nie ustawać w tych wysiłkach. Tu bardzo ważna jest regularność wpłat i bardzo proszę o wykorzystanie formularza, który jest zawieszony na stronie internetowej Prawa i Sprawiedliwości, tak żebyśmy mieli kontakt z wyborcami, tak żebyśmy mogli jeszcze lepiej budować nasze przesłanie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przechodzimy do serii pytań. Bardzo proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji. Jedno pytanie na jedną redakcję. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, T V N dwadzieścia cztery. Widzę, że Państwo kierują to pismo do Sądu Najwyższego, do Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Chciałem zapytać, jakie znaczenie ma dla Państwa to, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie jest sądem w myśl orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej?
Panie redaktorze, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał też wyrok i chyba w sto pięćdziesiątym dziewiątym punkcie tego wyroku, ale nie jestem tego pewien, czy to akurat jest takie bardzo wyraźne stwierdzenie, że decyzja prezydenta o powołaniu sędziego jest niepodważalna. Tak mówiąc w skrócie, taki jest sens tego. Także to mówienie o tym, że to nie jest sąd, nie ma tak naprawdę żadnych podstaw. Oczywiście w orzecznictwie T S U E są bardzo często sprzeczności i w ogóle całe to orzecznictwo jest dosyć specyficzne, ale tutaj zwracam uwagę na ten jeden element. A poza tym, no, ja przypominam, że my całkowicie utożsamiamy się z tym, co stwierdził Trybunał Konstytucyjny, bo to jest dla nas najwyższy sąd, a nie T S U E, że konstytucja jest w Polsce aktem najwyższym i wszystkie, także te wynikające z naszych zobowiązań w Unii Europejskiej, akty normatywne albo też decyzje indywidualne, czyli choćby na przykład wyroki, no muszą być z konstytucją zgodne. A ona jest jednoznaczna, wiadomo, kto mianuje sędziów i że to są prerogatywy prezydenta i one są niepodważalne.
Bardzo dziękuję. Następne pytanie, proszę.
Dzień dobry, Dawid Styś, Polsat News. Państwo apelowali o wpłaty. Ja bym chciał dopytać, jaki jest stan konta, krótko mówiąc, jeżeli chodzi o te wpłaty, czy, czy ludzie chętnie słuchają tego apelu. Pan przewodniczący na antenie Polsat News mówił o około pięciu milionach. Chciałbym dopytać, doprecyzować, czy rzeczywiście jeszcze korzystając z okazji, bo to informacja sprzed kilku chwil, zacytuję premiera Donalda Tuska, który w mediach społecznościowych pisze tak: w oparciu o skargę sędziów Izby Cywilnej Sądu Najwyższego podjąłem decyzję o uchyleniu kontrasygnaty. Chodzi o tego sędziego Krzysztofa Wesołowskiego, dokument, który premier przypadkiem, chyba takie były słowa pana premiera, podpisał. Dziękuję.
No być może, że słowa, cytując pana, pana premiera, były rzeczywiście takie, ale no w takich sprawach nie ma przypadku, nie ma żadnej procedury prawnej, która pozwala na wycofanie kontrasygnaty. No to jest jeszcze jeden dowód czegoś, co używając słowa bardzo łagodnego można by określić jako woluntaryzm prawny. Ale tak naprawdę to jest po prostu kolejny akt łamania prawa i kolejny akt, który wskazuje no, taki no, bardzo daleko idący niepokój. Ja nie chcę w tej chwili rozwijać tego tematu, nie po to, żeśmy Państwa tutaj zaprosili, ale ten niepokój jest w różnego rodzaju absurdalnych wystąpieniach Tuska bardzo wyraźny i sądzę, że uzasadniony.
Wpłaty, jeżeli chodzi o wpłaty, to tak, to jest suma, która pewnie w tej chwili już przekracza pięć milionów. My, no, w ciągu kilku dni zebrana. No, my wiemy, jak to szło w innych wypadkach takich akcji, no i na pewno jesteśmy tutaj na pierwszym miejscu.
Bardzo.